Siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcineczku z Pet Simulatora 99 i dzisiaj lecimy z kolejnym openingiem. No a z racji tego, że mamy walentynki już jutro, to dzisiaj sobie otworzymy 2000 tych love giftów o wartości 456 milionów gemów. Jak ja to otworzę, to są dwie opcje, żebym wyszedł na plus. Albo trafię huge'a, albo dwa, albo bardzo dużo tych boosterów, ale nie tych, tylko tych niebieskich, bo one są po 2 miliony warte, tak. Więc mam takie dwie opcje na wyjście na plus, a czy huge trafi się i do was coś poleci? No mam nadzieję, bo chciałbym. Oczywiście później dowiecie się, kto wygrał huge'iki i gemy z poprzedniego odcinka. Takie oto dwa huge'iki plus 50 milionów gemów, jak dobrze pamiętam, było ode mnie. No i wiadomo, później dowiecie się, co dzisiaj będzie rozdawane. A ja zaraz sobie lecę otwierać pierwsze gifciki, ale zostawcie łapeczkę w górę, komentarz później na konkursik, zostawcie również już subika i wpadajcie na Discorda z linku z opisu, a ja lecę się ustawiać i otwieramy pierwsze gifciki. No i dobra, ustawiłem się w takim miejscu i otworzyłem pierwsze 1000 giftów, pozdro dla widza tutaj z tyłu. I zobaczmy, czy jest huge'ik. Uwaga, uwaga, 1000 giftów i czy jest huge? Jest! Huge Valentine Unicorn jest! Zwykły 31 milionów. Dobrze, jest dobrze. Zobaczmy sobie buściki. Całkiem sporo boostów jak na 1000 giftów. Tutaj mam za 23 miliony, a tu za 180, czyli 180, 23 to jest 203, plus 31 milionów to jest 234 miliony w tych trzech rzeczach, czyli połowa, ponad połowa się zwróciła, bo tu mam 1000 za 221 milionów, więc chyba połowa się zwróciła, jakoś tak. No jest dobrze, jest huge, więc ja już sobie od razu tutaj ładuję to do tego pudełka, żeby nam się potem nie pomyliło, żebyśmy wiedzieli, czy jesteśmy na plus. Na razie tylko te trzy rzeczy wrzucę, bo one są najważniejsze i najdroższe, a my widzimy się za chwilę, jak otworzę kolejne 1000 giftów. O, dobra, tutaj jeszcze Hipomelon, sławny melon, wysyła mi trejdzika i co to jest? Huge Wild Corrupt Agony, co jest grane? <laughs> Nie mam co robić z gemami. Melon, jesteś szalony, dziękuję ci bardzo. Serduszko dla Melona, akceptujemy. Jeszcze wersja Golden, nie no ej, kozacko. Akurat na tym evencie miałem pecha, więc Przyda mi się do mojej złotej kolekcji. Dziękuję Melonowi i pozdrawiam jeszcze raz, tutaj dwóch chłopaków nawet było, więc pozdro dla obu. A drugi widzę, że też atakuje mnie. I Happy Rock, Huge Happy Rock <laughs> TNT Jumbo? Czemu się nazywa TNT Jumbo? Co jest grane? I tutaj też gifcik od Simona, także dziękuję ślicznie chłopakom. Życzę udanych łowów, bo widziałem, że na wieży chyba farmią. Także pozdrawiam was chłopaki jeszcze raz i dzięki. A ja muszę w końcu kolejne gifty otworzyć. No i dobra, właśnie ostatnie gifciki kończą się otwierać. Nie mam już żadnego gifta. Zanim zobaczymy, czy jest huge'ik, 106 kolejnych boostów za 204 miliony. I tutaj kolejne za 14 milionów, a nawet Tower plus 3 stack, ale tylko jeden dropnął, więc jest to giga rzadkie. Ale ważniejsze jest to, czy jest huge. Uwaga, uwaga, czy jest drugi huge? Nie ma, no niestety nie ma, a szkoda, bo fajnie by było jakiegoś jeszcze jednego trafić, ale no niestety tylko jeden, ale ważne, że jest jeden. Także ja się cieszę, że jest jeden. Wypełnijmy to tymi boostami i zaraz się przekonamy, czy opening mi się zwrócił. Więc na te trzy itemy, czy opening się zwrócił, uwaga, uwaga, 452 miliony, a ile mówiłem na początku odcinka? 456 chyba. 4 miliony mi brakują do wyjścia na zero, a patrzcie, ile jeszcze tu mam itemów, więc zgaduję, no tu mam milion, tu 300k, tu mam 600k, no to już mamy 2 miliony, a brakują mi 4, więc zgaduję, że no właśnie, bym tu coś wcisnął. Tutaj jeszcze mam deseczki, no deseczki za 4 miliony, dobra, jesteśmy na plusie i nawet budki za 2 miliony. Na minimalnym plusie jesteśmy, więc gifty OP. Póki te boosty są po 2 miliony, a podejrzewam, że troszeczkę drożej by szło je sprzedać, to gifty są OP. Jeszcze możecie trafić se huge'a tak o po prostu. Nie dość, że zarobicie, to huge'a możecie trafić, więc póki te boosty są w takiej cenie, to otwierajcie je, a nie sprzedawajcie, bo opłaca się otwierać. Serio, naprawdę. No scam. Dobra, także co? Opening udany, a my lecimy rozdać sobie nagrody z poprzedniego odcinka. No ale dobra, jesteśmy sobie tutaj rozdać nagrody, więc wczytujemy stroneczkę, jest stroneczka, 53 osoby wzięły udział i do rozdania mamy 2 huge i 50 milionów gemów, więc lecimy najpierw z gemami. Losujemy sobie pierwszą osóbkę, która wygra gemy.
I uwaga, Aleksander Piruk. Aleksander Piruk, hashtag melon, mój nick jest. Wszystko się zgadza. Także gratuluję Ci, wygrałeś gemiki. Zaraz sobie gifciki również odbiorę, bo widzę, że tutaj trochę ich znowu czeka. 50 milionów jest, Olek jest, wysyłamy. Gratulacje, schowałem stronkę, schowałem i poszło. Dobra, czyli teraz do rozdania mamy huge od Melona. Tutaj na konkursy dwa huge zabrane i rozdamy sobie najpierw tego po lewej, czyli huge stunt cata. Wracamy na stroneczkę i losuję kolejną osóbkę, którą będzie i Michał Psonak. Melon, fajny odcinek, nick Micha Jerro. Mam nadzieję, że dobrze to przeczytałem, ale gratuluję Ci, wygrałeś Huge Stunt Cata. Teraz tylko go znajdę. O, jest, dobra. Gratulacje dla Micha Jero. Wysyłamy. Stronka schowana? Schowana, dobra. Bo tyle razy muszę skakać, że mogę się pomylić. I drugim huge'em był co? Void Alien. Więc wybieramy sobie trzeciego zwycięzcę i trzecim zwycięzcą w dzisiejszym odcinku jest Irenieusz Skibniewski. Fajny odcinek, nick Elakrbio 1234. Więc gratuluję Ci, mordo. Wygrywasz huge'ika. Więc również do Ciebie lecą gratulacje. I wysyłamy. O! Czy ja coś źle skopiowałem? Nie no, taki nick podałeś. Elak Brio. Sekunda. Sprawdzę, czy istnieje taki użytkownik. No niestety, widzu, podałeś mi zły nick, bo nie ma takiego użytkownika na Robloxie. Są podobne niki z innymi cyferkami, ale nie wiem, czy to ty, więc bardzo mi przykro, muszę kogoś innego wylosować. Ale może dostałeś bana albo zły nick mi podałeś, upewnij się, a wygrywa to jednak High Questor i teraz 1, 2, 3, 4, 5 P i 44. Fajny odcineczek, dziękuję Ci ślicznie i wysyłamy. Mam nadzieję, że Ty będziesz się tutaj zgadzał. Gratulacje dla Ciebie, mam nadzieję, że Ty przyjmujesz prezenty. Poszło, dobrze, rozdany huge'ik, mamy wszystko rozdane elegancko. A ja zabieram się za Wasze prezenty.
A przy okazji jeszcze lecę kupić coś na Trading Plaza na dzisiejszy konkursik dla was. No i dobra, jestem z powrotem, wjeżdżamy tutaj na rejon zobaczyć prezenciki od was najpierw. No i zaczynamy od Efla. Trzymaj tego huge, nawet nie wiem skąd go mam. Huge Sand Turtle. Dziękuję ci ślicznie, Efl. Trzymaj takiego charma. O, mocny charmik, dzięki. Jakie masz masterki? Jakie mam masterki? Na tym koncie tylko klucze mam wymaksowane, tak szczerze. Więc te bundle się przydadzą do wbijania masterki tutaj. Dalej mamy od Rybka Nemo Plus. Dodasz do znajomych. Jak wyślesz huge'ika, to dodaję do znajomych. Czy można do klanu nick Kacper Cox? To w komentarzu jak coś. W komentarzu piszcie, to wtedy dodaję. I Kacper Cox wysłałeś huge'ika, także do znajomych też zapraszam. I Oliwiej, trzymaj, wiem, że ci się przyda. O kurde, Oliwiej, mocne, mocne, dziękuję, przyda mi się oczywiście. I Wojciech, dodasz do znajomych za huge'ika. Za huge'ika. O, jeszcze gifcik. I tikeciki. Dziękuję ci, Wojciech, no mówię, do znajomych za huge'ika, nie za gemiki, za itemy. Jeden huge'ik wystarczy i was dodam do znajomych. Także Kacper, oczywiście do znajomych ciebie dodam. A ja wam dziękuję za te wszystkie prezenciki. Tikety mi się najbardziej przydadzą, więc ja od razu je chowam, bo ja tu już zbieram coraz większą sumkę tych tiketów. Tu już tych żółtych 9000, jeszcze gdzieś uzbierane mam prawie 30 tysięcy oczywiście, także będzie mocny opening. No a co dzisiaj do wygrania? Dzisiaj do wygrania macie, już wam pokazuję, dwa takie huge Valentine Unicorny. Mamy walentynki, więc walentynkowe pety lecą do was. A jedyne co trzeba zrobić, to zostawić łapeczkę w górę. Wiadomo, jak zawsze, napisać komentarz jakikolwiek z waszym nickiem z Robloxa poprawnym. Upewnijcie się, że piszecie poprawny nick z Robloxa oraz hashtag walentynki też, bo mamy walentynki, więc hashtag walentynki. No i po trzecie, musicie zostawić suba na tym kanale, to jest też mega ważne. Jesteśmy już tak blisko 11 tysięcy, więc zostawcie go bliska. A ja was oczywiście zapraszam na Discorda, link z opisu. Tam też organizujemy fajne konkursiki na Huge i nie tylko. Opłaca się, opłaca się. Mówię wam, mega się opłaca. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się za niedługo w kolejnym odcineczku. Pa, pa!